Siemaneczko wszystkim, ja jestem Devi, a to jest pierwszy odcinek serii FIFA Ultimate Team, w której gramy w jakoś, z jakąś drużyną typu H N M Lash.
Pierwszy mecz tego sezonu. Na pewno będą chcieli rozpocząć go jak Startują samym dołem, ale zobaczymy, na co ich stać.
Oh my god, co to jest w ogóle? Moja drużyna to oczywiście Orzeł Branice, póki co herb standardowy, ale za niedługo go zmienię, widzimy już Messi, Mesuta Ozila, Soldado, podaje do Luka Remiego i pierwsza sytuacja tutaj przeciwnik próbował zrobić kick-off glitcha, lecz udało mi się go zatrzymać na moje szczęście, bo jeśli by przeszedł, wyglądałoby to dość nieciekawie.
Piłkarze rozpoczęli właśnie pierwszą połowę tego spotkania. Wyglądało, że upadnie. Brawo!
Costa dostaje piłkę na skrzydle, Mangala go zaczyna gonić.
Trzymał równowagę.
Hulk dostaje piłkę, Hulk podanie do Luisa Gustavo, Gustavo się machnął i no niestety nic z tego nie wyszło, ale naprawdę sytuacja moim zdaniem przednia.
Piłka opuszcza boisko i zaczynamy.
Gdyby to był może Seydou Doumbia, to coś by z tego wyszło lepszego, aczkolwiek teraz nie wyszło, gdzie Mignolet na bramce będzie wybijał zaraz piłkę. Jeśli nie wiecie, <clears throat> mój skład wygląda dokładnie tak samo jak wrzucałem ostatnio z FIFA Web App, czyli to jest brazylijski składzik.
No, zastanawiam się, czy nie
O Boże, faul, ale dziwne.
I czysto wślizgiem na początku meczu.
Właśnie nie, nie, nienawidzę tych, tych fauli z tej gry, że ktoś łapie kogoś za koszulkę i od razu pada.
Widać, że nie jest jeszcze dobrze prowadzony będzie
Pierwsza sytuacja, o Boże, poprzeczka. Ratuje mnie przed utratą bramki. Naprawdę bardzo dobry, bardzo uderzenie Luika Remiego z rzutu wolnego. Seydou Doumbia, trzeba wykorzystać jego pace'a. Czy to będzie sytuacja bramkowa? Seydou Doumbia, ostatni obrońca został. Doumbia, Doumbia, mija. Doumbia strzela i broni to Mignolet.
broni i dalej.
Jo-, Joazinho jeszcze walczył tej główkę, lecz, lecz niestety przegrał. Musa Dembele przy piłce. Podanie do Mesuta Özila. Teraz Soldado, lecz Sa-, Santana nie do przejścia, ale jednak stracił piłkę.
Czy uda mu się
Aleksandro goni tutaj Soldado.
i strata piłki.
Raczej Soldado nie miał szans w pojedynku biegowym, bo jest dużo wolniejszy od Alexa Sandro i naprawdę wyszło to bardzo dobrze na moją korzyść. Bernard, podanie do Koszty. Koszta raczej wygra ten pojedynek, bo ma bardzo dużo pace'a. Do tego pięć sztuk, pięć, e, gwiazdek sztuczek, Koszta, podanie, Seydou Doumbia strzela i niestety niecelnie, naprawdę kolejna dobra sytuacja, e, moich zawodników.
Jest przy piłce i może Zabrakło paru centymetrów.
Seydou Doumbia naprawdę bardzo, e, dobry zawodnik, jeśli ko-, jeśli szukacie napastnika, e, do jakiejś ligi, ligi, e, rosyjskiej albo coś w tym stylu, naprawdę polecam go, wykończa praktycznie wszystko.
I piłkę z powrotem.
Tutaj już była bardzo ciekawa sytuacja, ale Seydou Doumbia strzela i broni to Mignolet, naprawdę z, te, z takiego kąta bardzo ciężko strzelić, ale strzeliłem troszkę za nisko i może dlatego, e, ta bramka nie weszła, ale naprawdę Seydou Doumbia, mimo tego, że już zepsuł tutaj trzy sytuacje, to jest przekozakiem w tej Fifie.
Blisko już do bramki. No, dobra sytuacja. Nie złapał piłka w grze. Aleksandrą.
Bardzo polecam go, e, już chyba strzelił jest siedemnaście bramek w Ultimate, musiałem troszkę potrenować, żeby coś grać. Tutaj piękny fancy pass od Alexa Sandro i du-, za długie podanie do Seydou Doumbi i niestety spalony do tego był, ale piłka i tak by wyszła na rzut rożny.
Szybko ruszył do piłki.
Sako, podanie do Mangali.
Mangala pięknie do Luika Remiego, Remi na spalonym, siedemnasta minuta, póki co zero zero, ale naprawdę moim zdaniem dobry meczyk w moim wykonaniu, póki miałem dużo sytuacji, już dużo, jakieś trzy, jak na siedemnastą minutę to chyba dobrze. Spalony Seydou Doumbia i no niestety nic by z tego nie wyszło, ale jeśli nie byłoby spalony, to widzieliśmy, jak yy, fajnie tam Costa wychodził na czystą pozycję i może wyszłaby z tego akcja bramkowa, kto wie. Hulk ładnie przejęcie piłki, Hulk i traci, ale mamy Kosztę, który czuwa nad, nad stratami naszych zawodników. Costa pięknie się przedziera. Costa, aj, lecz niecelne podanie do Hulka, ale myśl naprawdę była bardzo dobra, bo jeśli Hulk by dostał, on tam wiemy, ma osiemdziesiąt siedem siłę strzału, bardzo dobrze mógłby to uderzyć, może nawet by wpadła z tego bramka, kto wie. Seydou Doumbia, kolejna akcja bramkowa. Seydou Doumbia dostaje piłkę, podanie do Bernarda, lecz Bernard troszkę za mocne i Bernard raczej nie miał szans, żeby dobiec do tej piłki, bo Simon Mignolet miał dużo bliżej do, do tej, do tej piłki i wygrał pojedynek biegowy właśnie z Brazylijczykiem. Maicon, podanie do Dante, a Dante się zmienił u mnie na obronie, bo naprawdę ten Castan bardzo, bardzo przeciętnie grał. Costa tutaj ładnie biegnie, Costa, cóż za prędkość, naprawdę bardzo dobry zawodnik też, pięć, do tego pięć gwiazdek. Doumbia, podanie do Hulka, lecz trochę za mocne i niestety nic z tego nie wyszło. dwudziesta szósta minuta, mamy zero zero do, do tej pory yy, wynik troszkę bardziej wyrównany, ale jak widzicie, mój przeciwnik nawet się nie przedostaje pod moją bramkę, może teraz jakaś sytuacja będzie dla niego. Mangala z rzutu wolnego, podanie do Debuchy'ego, o moje szczęście, tam nie doszedł do piłki, nie wiem kto to był, chyba Willian, tak mi się wydaje. Joazinho na skrzydle, też bardzo szybki zawodnik, więc trzeba używać częściej jego pace'a. Ja mam bardzo, bardzo szybką ofensywę. Hulk, Costa i tam ci inni, bardzo to bardzo... Hulk, cóż za strzał z prawej nogi, może z lewej by to wyglądało troszkę lepiej, ale naprawdę i tak dobra próba Hulka. Wydaje mi się, że zrób, zrobił co mógł, chyba raczej z tej sytuacji ciężko by było strzelić bramkę prawą nogą, bo jak, jak wszyscy wiemy, raczej Hulk jest lewonożny i wtedy tą lewą nogą może zdziałać cuda. Ma magiczną tą nogę naprawdę z trzydziestu sześciu metrów czy nawet więcej wciska takie brameczki po oknach, że, że naprawdę to jest poezja, lecz w tej sytuacji nic mu nie wyszło. Tutaj Willian się ładnie przedziera, podanie do Ozila, Ozil nie miał szans w pojedynku główkowym z Dante i Seydou Doumbia, czy wykorzystamy jego pace'a? Tutaj błąd przeciwnika, a i Seydou Doumbia mija kolejnego napastnika, obrońcę i niestety na trzecim już się zatrzymał, ale dobra próba i tak ładnie <clears throat> ominął tych dwóch zawodników. Tutaj Mesut Ozil, ale na moje szczęście Dante w defensywie grał w tym meczu bardzo dobrze. Luis Gustavo, Luis Gustavo, Gustavo podanie do Koszty, Costa podanie do Hulka, Hulk, cóż za siła, przedarł się pięknie. Seydou Doumbia, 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 podanie do Bernarda i Bernard piękne wykończenie technicznym strzałem w prawe okno, bramkarz raczej nie miał szans w tej sytuacji. W końcu strzelamy bramkę na jeden zero, jeszcze spójrzmy, jak to wyglądało z innej perspektywy.
No, bramkarz się rzucił w całkiem innym kierunku, nie miał szans, nic, nie miał nic do powiedzenia przy tej bramce, ale naprawdę bardzo dobre podanie yy, Seydou Doumbia, tak jak mówiłem, bardzo dobry zawodnik. Nie mam nic mu do zarzucenia, gra bardzo dobrze, ma perfekcyjne wykończenie praktycznie, tylko że teraz miał bardzo dużo ciężkich sytuacji. I leci w drugą stronę, Louis Remy dostaje piłkę, też wiemy, bardzo szybki zawodnik, ale Dante jest dużo silniejszy od niego, zabiegł mu drogę i nic nie wyszło z akcji mojego przeciwnika. Maicon podanie do Luisa Gustavo, Gustavo do Koszty, Koszta do Seydou Doumbia.
No, zupełnie jakby byli na treningu, podają piłkę między sobą.
Aj, złe podanie <clears throat> Bernarda, Bernarda, przepraszam. Ponownie Dante przyjmuje podanie, naprawdę idealnie się ustawia ten środkowy obrońca, bardzo dobrze gra ten zawodnik Bayernu Monachium. I do tego jest troszkę wolny, ale do tego dodać Felipe Santana, który jest troszkę słabszy fizycznie, ale jest dużo szybszy od niego.
Czytelne podanie, zbyt czytelne. Dobry pomysł, ale nie oddaj strzał.
Naprawdę to jest bardzo dobry duet moim zdaniem.
I nie ma gola. Próbował uderzać gorszą nogą, a jak
Jeśli ktoś szuka brazylijskiej obrony, to polecam tych zawodników. Alexa Sandro także polecę, ale Maicon jest moim zdaniem troszkę dziwny. Gra moim zdaniem przeciętnie, nie wiem, nie, nie jakoś, jakoś nie zaszczyca mnie swoją grą, ale w sumie nie, nie gra, nie gra źle, nie gra dobrze, tak?
Hulk.
Po prostu gra normalnie i tyle. Podanie do Bernarda, Bernard ładnie się uwolnił z pozycji, Bernard, Bernard, a niestety odebrałem piłkę.
Akcja. Jest zawodnik na pustej pozycji.
Właśnie to jest to, Bernard jest bardzo szybki, bardzo dobre wykończenie, podania też ma nawet, nawet dobre, ale jest słaby fizycznie jak na jego, jak, znaczy ma słaby fizycznie, no bo przecież to jest normalne, ten chłopak ma jakieś sześćdziesiąt siedem wzrostu może i co on ma do powiedzenia przy takich rosłych obrońcach. Luis Gustavo podanie do Koszty, Koszta podanie do Hulka, Hulk do Bernarda i Seydou Doumbia dostaje kolejną piłkę, lecz troszkę za mocne podanie i przejmuje to Mangala.
Pierwsze czterdzieści pięć minut za nami.
Mam koniec pierwszej połowy, jak widzicie, pięć strzałów, oddałem cztery celne, mój przeciwnik dał zaledwie dwa strzały, jeden celny i wygrywam jeden zero.
Rezultat jeden do zera. Zaczyna się druga połowa.
Seydou Doumbia, może kick-off glitch wyjdzie, zaraz zobaczymy. Aj, niestety Sako ładnie przeciął podanie i nic z tego nie wyszło.
Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka.
Tutaj, o Boże, jaki mój błąd. Dobrze, że Maicon jeszcze akurat tam był w tamtym miejscu. Podanie do Hulka, Hulk, Hulk do Koszty, Koszta do Hulka, lecz podanie piętką troszkę za słabe się okazało. I Soldado, czy będzie sytuacja bramkowa? No Santana, naprawdę bardzo dobry zawodnik. Ładnie przejął teraz tą piłeczkę. Joazinho podanie do Bernarda, Bernard oddaje do Joazinho, ponownie Bernard. Bernard, co zrobi w tej sytuacji? Bernard, Bernard podanie do Seydou Doumbia, naprawdę spalony był jeszcze do tego.
Będzie strzelał. Piłka w grze. Szkoda tej szansy.
Bramkarz ratował teraz yy, mojego przeciwnika przed stratą bramki. Troszkę Seydou Doumbia pospieszył się z wybiegnięciem na czystą pozycję, ale i tak naprawdę wielkie brawa za, za tą sytuację dla Bernarda, bo ładnie tam zagrał. Bernard podanie do Doumbia, czy teraz z tego coś wyjdzie? Doumbia, Doumbia, piękne wykończenie, tak jak mówiłem, bardzo dobry zawodnik.
Dobrze, wybiega na wolne pole.
W pięćdziesiątej minucie, w pięćdziesiątej pierwszej minucie mamy dwa zero.
Pokonał bramkarza.
Doumbia strzela swoją pierwszą bramkę w tym meczu. Podanie Bernarda, Bernard w tym meczu jedna bramka, jedna asysta. Mesut Ozil.
W tym meczu moim zdaniem bardzo przeciętnie grał, ale to chyba przez to, że przeciwnik chyba też raczej nie zaszczycił nas swoją formą. Soldado, kolejna próba kick-off glitcha i kolejny raz zatrzymuje się na Hulku. Joazinho, podanie do Luisa Gustavo, Luis Gustavo na spalonym, ale kolejna bardzo dobra sytuacja w moim wykonaniu. Ciekawe, jak duży spalony był, niestety przewinąłem e, powtórkę. Naprawdę bardzo ciekawiło mnie to. Co z tego wyszło? Santana, kolejne dobre wyjście do piłki. Bernard, Bernard teraz przegrał pojedynek główkowy niestety z Debuchim i nic z tego nie wyszło. Mesut Ozil, podanie do Alexa Sandro, Alex Sandro, Joazinho, za słabe podanie do Bernarda, lecz Bernard ładnie przejął piłkę. Seydou Doumbia, podanie do Hulka i niestety nic z tego nie wyszło, ale jednak Costa na posterunku i przejmuje piłkę. Bernard dostaje piłkę i za mocne podanie ląduje w rękach Simona Mignolet, gracza Liverpoolu.
Interwencja, naprawdę znakomita.
Hulk, próba pressingu. Louis Remy, podanie do Schürrle. Naprawdę bardzo do, dobry zawodnik ma, bardzo dobry y, przeciwnik mój. Y, o Boże, ale, ale próba Soldado. Jak wiemy, ten zawodnik jest bardzo dobry w główkach, ale teraz wrócę do tamtego tematu. Mój zawodnik ma bardzo dobry skład w sumie, jak z tego co widzę. Willian, y, Schürrle to są skrzydła, do tego atak to jest Soldado, Louis Remy, czyli taka bardziej siła fizyczna po, w połączeniu z szybkością. Yy, właśnie i moim zdaniem bardzo dobrą ofensywę ma.
Bardziej uważać.
Gdyby troszkę lepiej grał ten zawodnik, to może naprawdę z tego wszystko wyszłoby wszystko dużo lepiej. I kolejne podanie, lecz Julio Cesar na posterunku raczej nie miało szans nic z tego wyjść. Hulk podanie do Koszty, Costa podanie do Seydou Doumbia, Doumbia pięknie zgubi obrońcę, Seydou Doumbia, co zrobi Seydou Doumbia? No niestety ja zepsułem to, nie można obwiniać o to napastnika, ponieważ za, za daleko wypuściłem sobie piłkę, bo chciałem ominąć bramkarza, lecz nic z tego nie wyszło po moim błędzie. Piłka wylądowała w rękach Simona Mignolet. Jeszcze mamy faul mojego przeciwnika na Koście. Nie, to był Luis Gustavo. Teraz próba Hulkiem, zaraz zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. Hulk, strzał na siłę. Hulk i strzał, o Boże! Oj, myślałem, że to załaduje w lewy, lewe okienko, ale niestety nie wyszło.
Tymczasem zmarnowana okazja z rzutu wolnego.
Ale dobra próba Hulka. Jak wiemy, ten zawodnik jest naprawdę bardzo silny fizycznie, bardzo mocne strzały ma, lewą nogę to ma magiczną, tak jak już mówiłem wcześniej. Do tego celność rzutów wolnych ma chyba na osiemdziesiąt trzy, co też jest bardzo dobra. Seydou Doumbia dostaje piłkę i ponownie Simon Mignolet ładnie wychodzi do tego podania. Gra jak, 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 takiego ostatniego obrońcę właśnie w drużynie mojego przeciwnika. Już kolejny raz przechwytuje moje podanie. Luis Gustavo. Luis Gustavo podanie do Bernarda. Bernard, co zrobi w sytuacji Bernard? Bernard podanie do Seydou Doumbia. Doumbia pięknie zmylił obrońców i Doumbia, Doumbia strzela swoją drugą bramkę w tym meczu. Mamy trzy zero w siedemdziesiątej minucie.
Kolejna asysta Bernarda. Bernard już dwie asysty, jedna bramka. Kolejna bardzo dobra dyspozycja tego piłkarza. Naprawdę gra bardzo dobrze. Jeśli ktoś go potrzebuje na pozycji właśnie typu C A M o, lub skrzydłowy, to polecam go naprawdę bardzo serdecznie. Jest bardzo dobrym zawodnikiem. Tylko że tak jak mówiłem, jedynym minusem jest to, że jest słaby fizycznie i jest bardzo niski, co na pewno, o Boże, ale teraz się chciałem zabawić, ale na moje szczęście nie skończyło się to żadną bramką. Jak widzicie, statystyka strzału przed chwilą była pokazana. Oddałem aż osiem strzałów, tutaj jeszcze jakiś lag mamy. Oddałem aż osiem strzałów, z czego yy, mój przeciwnik oddał zaledwie dwa, więc sprowadzenie jak najbardziej zasłużone. Tutaj coś zaczęło lagować, nie wiem dlaczego tak się stało, ale Dante na posterunku po raz kolejny przyjmuje piłkę, lecz niestety stracił ją chwilę później, ale jeszcze mamy Santanę na obronie. Tak jak mówiłem, ten duet jest bardzo dobry. Jeżeli jeden popełnia błąd, to drugi zaraz łata jego dziurę. Cóż za lagi się zaczęły. Koszta, aż naprawdę teraz mi się ciężko rozgrywa piłkę, jak, jak tak wszystko to nie, nie wiem dlaczego, to nie jest wina mojego internetu ani nic w tym stylu, to raczej jest wina połączenia. Ale po, o Boże, ale próba mojego przeciwnika, na moje szczęście piłka poszła niedaleko od słupka, zaledwie kilka centymetrów może, yy, i mogłoby się to skończyć bramką, <clears throat> ale na szczęście w nowej łatce do FIFA prawdopodobnie będą dodane te paski, które będą pokazywały, na ile łącze jest stabilne, tak żeby gra była jak najbardziej przyjemniejsza. Cóż za podanie Diego, cóż za podanie Koszty i Seydou Doumbia strzela hat-tricka. cztery zero mamy w tym momencie, ale zobaczcie na to podanie, które Koszta dał do Seydou Doumbia. Naprawdę ruletką, cóż za podanie i ja pierdzielę. Naprawdę perfekcyjne podanie, to jest właśnie to fancy passes. Idealne podanie, wszystko tak dodało właśnie jakości do tej, do tej brameczki. Tutaj jeszcze czary, Joazinho, Koszta dostaje piłeczkę, Koszta co, próbuje zwi-, o, ale podanie, cóż za... Ale to ładnie zrobił Koszta, Boże, ominął ładnie tego przeciwnika, lecz niestety zawiodło wykończenie w tej sytuacji. Mogło być pięć zero po ładnym zwodzie Koszty i niestety nie, nie, tak się nie stało. Ponownie Seydou Doumbia, ładny zwód, Seydou Doumbia wychodzi na czystą pozycję. Seydou Doumbia, ładna, ładny zwód kolejny, Seydou Doumbia, kolejny zwód, Seydou Doumbia strzela i broni to Mignolet, jeszcze piłka odbija się od poprzeczki. cztery zero naprawdę, tutaj już powinno być ło-, ładne sześć zero dla mnie, po tylu setkach ile ja miałem, yy, to naprawdę w-, moim zdaniem wynik powinien być dużo większy, ale najważniejsze, najważniejsze jest to, że wygramy, wygrywamy, mecz jest wygrywany do zera. Bernard, już widzimy, że nie ma za dużo sił, Bernard, kolejna ruletka, Bernard podanie do Doumbii, Doumbia, Doumbia cały się zabawił, Doumbia, tutaj jeszcze jakaś przecinka, ale mamy rzut rożny, podanie do Santany, Santana przegrywa pojedynek główkowy i ponownie Mignolet czuwa w tej sytuacji. Maicon, Też tutaj ładnie się ustawił i przeciął podanie długie, które tam miało trafić do Loica Remiego. Costa. Costa chyba na spalony był? Czy mi się wydawało? A jednak nie. Seydou Doumbia. O Boże, jakie wykończenie! Bernarda, Boże, czy to wy, wy to widzieliście? O ludzie, ale piękne wykończenie naprawdę Bernarda. Nie wiem, jak ja to zrobiłem, ale... Ale naprawdę bardzo ładne. Zobaczcie, takie piętką. Pyk. Jeszcze mu sito chyba założył bramkarzowi, ale naprawdę akcja bardzo ładna w moim wykonaniu. Świetnie się to skoczyło, naprawdę kolejna bardzo ładna akcja w moim wykonaniu. I Bern, naprawdę duet Bernard yy, Doumbia w tym meczu grają przekozacko. Yy, właśnie Bernard ma trzy asysty bodajże, dwie bramki w tym momencie i Seydou Doumbia omija bramkarza, strzela jeszcze no look pasem na sześć zero i wygrywamy właśnie z przeciwnikiem sześć zero. Jest naprawdę bardzo do-, dobry wynik w moim wykonaniu, ale duet Seydou Doumbia naprawdę zasługuje na wielką pochwałę, bo Seydou Doumbia trzy bramki, dwie asysty, Bernard dwie bramki, trzy asysty, naprawdę grali bardzo dobrze. Costa troszkę niewidoczny w tym meczu. I to już mamy koniec meczu. Tutaj jeszcze próba kick-off glitcha. Mój przeciwnik, mój przeciwnik próbuje, ale Dante w tym meczu grał bardzo dobrze, co skończyło się przejęciem piłki. Tutaj już mamy końcówkę meczu, raczej za chwilę będzie koniec. Jeszcze długie podanie, które powinien przyjąć Aleksandra, lecz niestety Willian się uwolnił. Bernard już bez sił i mamy zakończenie meczu. Dobra mordeczki, jeśli podobał wam się, y, ten odcinek i lub jesteście, jesteście tutaj pierwszy raz, kliknijcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. Na pewno będzie więcej Ultimate'a, bo gra mi się teraz bardzo dobrze po średnim początku, jaki miałem, bo tam kilka przegranych mi padło. Teraz zaczęło mi się grać bardzo przyjemnie, jak widzicie, wynik sześć zero z, z przeciwnikiem, który miał bardzo dobry skład. Tutaj miałem troszkę farta. No, mordeczki, jeśli się spodobało, kliknijcie łapkę w górę. Dzięki, na razie i do następnego odcinka. Pozdro.